Co takiego trzeba właściwie zrobić, żeby móc zacząć pracę w zawodzie lutnika gitarowego, czy to naprawiającego, czy tworzącego chordofony szarpane? Na to pytanie spróbujemy odpowiedzieć sobie w dzisiejszym odcinku felietonowym. Ja nazywam się Andrzej Ostrowski i zapraszam Was na kolejny materiał na kanale Pracownia Gitar. Witajcie serdecznie, drodzy widzowie, i ci subskrybujący, i ci zupełnie nowi. E, wakacje już właściwie za nami i właśnie wakacje skłoniły mnie do nagrania dzisiejszego odcinka. Mianowicie w okresie wakacyjnym wielu z Was zgłasza się do nas e, o możliwość odbycia różnego rodzaju praktyk czy staży, e, czy to z uczelni, czy ze szkół zawodowych, czy w ogóle z wolnej stopy, jak to się mówi. Z roku na rok jest Was takich chętnych coraz więcej, co bardzo karmi naszą pychę, <laughs> bo czujemy się docenieni, że, że uważacie nas za godnych e, praktykowania właśnie w naszej pracowni. E, natomiast e, pojawiają się bardzo często na początku bardzo podobne do siebie pytania i część z tych pytań spróbujemy dzisiaj sobie e, rozkminić, spróbujemy odpowiedzieć na część z nich. Oczywiście to będą moje osobiste, e, subiektywne odczucia i przemyślenia. Jak zawsze w tej serii skupiamy się raczej na naszych opiniach niż na jakichś oświeconych prawdach, więc jeśli macie inne zdanie, to świetnie, zapraszamy do komentarzy. Naprawdę fajnie nam idzie dyskusja w komentarzach pod naszymi filmami. Naprawdę dziewięćdziesiąt dziewięć procent z tych komentarzy, nawet jeśli się z nami nie zgadzają, to są bardzo rzeczowe i można podjąć ciekawe dyskusje, więc jak najbardziej. Ale lećmy już do materiału. Najbardziej podstawowym pytaniem, które pojawia się bardzo często w kontekście właśnie rozpoczęcia pracy w takim naszym zawodzie, w naprawianiu gitar nawet, albo ich tworzeniu, które pojawia się cały czas i wielu z Was, szczególnie młodszych, często je zadaje, to jest pytanie o wykształcenie. To znaczy, jakie studia trzeba skończyć albo jakąś szkołę, żeby móc zająć się naszą pracą. I tu zaczniemy sobie może od studiów. Otóż żadne, i tu można by skończyć. Nie trzeba mieć żadnych studiów, znaczy nie ma ustawy o zawodzie, nie wiem, technika gitarowego, nie ma żadnych uprawnień państwowych, które trzeba posiąść, żeby móc naprawiać ludziom gitary, na całe szczęście. Natomiast no, są jakieś kierunki studiów, które mogą się przydać, prawda?
Najbardziej oczywistym wydaje się oczywiście lutnictwo w Poznaniu na Akademii Muzycznej i rzeczywiście no, to może być ciekawy kierunek, aczkolwiek w kontekście pracy z gitarami, czy to w naprawie tych gitar, czy w ich wytwarzaniu, budowaniu, myślę, że może być to trochę ślepy zaułek lekko. Dlaczego? Dlatego, że lutnictwo poznańskie raczej skupia się na lutnictwie klasycznym, czyli na smyczkowych instrumentach. Mam kilku ja też osobiście znajomych, którzy są po tych szkołach. Przynajmniej dwoje z nich mieliśmy w wywiadach nawet na tym kanale. Możecie sobie obejrzeć wywiad z Kasią Bednarz i z Jakubem Kubickim. I no to są, to są lutnicy, artyści lutnicy z wykształceniem. Oni zajmują się raczej instrumentami właśnie tymi yy, klasycznymi. No Kasia Bednarz zajmuje się też lirami korbowymi, więc no troszeczkę inna sprawa. Natomiast tu skupmy się na gitarach. Raczej lutnictwo poznańskie nie kształci w kierunku gitar, to znaczy nie znam programu dokładnie tej, tego kierunku na dzień dzisiejszy. Być może jest tak, że po tym kierunku rzeczywiście ma się pełen zestaw wiedzy i umiejętności do tego, żeby zacząć budowanie instrumentów szarpanych, strunowych na jakimś tam y, sensownym poziomie. Natomiast na pewno nie zaszkodzi, to znaczy wydaje mi się, że lutnictwo absolutnie może się przydać. Aczkolwiek trzeba pamiętać, że to jest kierunek, na który niesamowicie trudno się dostać, jest bardzo mało miejsc. Na egzamin, na egzamin wstępny trzeba tak naprawdę przynieść dowody yy, no, swoich umiejętności, które już są dość wysokie, niezbędne, żeby zacząć te studia. No więc jeśli nie mieliście wcześniej na poważnie do czynienia z lutnictwem, takim czy innym, to może być problem, żeby w ogóle na studia się dostać, a co dopiero je skończyć. Także to na pewno nie dla każdego. Co innego w takim razie. Ja na przykład skończyłem technologię drewna na S G G W w Warszawie. Oczywiście jest też technologia drewna w Poznaniu i to chyba w Polsce tyle. Skończyłem ją na kierunku ogólnym, ale na specjalizacji konserwacji drewna zabytkowego. I ogólnie uważam, że to są studia, które mogą się naprawdę przydać w tej pracy. To znaczy umiejętności i wiedza, raczej głównie wiedza, którą się pozyskuje w ramach takich studiów, rzeczywiście mogą się przydać. Mi się parę razy przydały, nawet wiele razy, więcej niż parę. Natomiast jeśli chodzi przynajmniej o te warszawskie studia na S G G W, ja je skończyłem w dwa tysiące siedemnastym roku, czyli osiem lat temu, ale myślę, że niewiele się zmieniło w kontekście tego, co mam na myśli, a mianowicie jeśli chcecie się uczyć, to dostaniecie tam wiedzę i możliwości, które są wam potrzebne. Natomiast jeśli nie będziecie wykazywać własnej inwencji, własnego zaangażowania, to to są takie proste studia inżynierskie, które się zdają prawie że same, w sensie są stosunkowo proste jak na studia inżynierskie. Więc wymagają pewnej dojrzałości, żeby z nich wyciągnąć coś, co wam się potem przyda w waszej pracy, właśnie na przykład w kontekście budowania czy serwisu instrumentów. Więc jak najbardziej ja polecam, tylko musicie mieć taki mindset bardzo dojrzały, nie? Żeby korzystać ile się da, żeby zapisywać się na koła naukowe i tak dalej, i tak dalej.
realizować jakieś fajne rzeczy, bo da się, da się. A propos mindsetu, ogólnie uważam, że wszelkie studia, które budują ten mindset, sposób myślenia inżynierski, czyli wszelkie studia politechniczne, one się przydadzą. To znaczy dobrze jest mieć sposób myślenia jak inżynier, jak się naprawia instrumenty albo jak się chce je tworzyć, szczególnie jeśli chce się na przykład tworzyć więcej niż, nie wiem, trzy gitary rocznie. Jeśli chcecie założyć jakąś manufakturkę, w której będziecie wypuszczać parędziesiąt instrumentów rocznie, no to uważam, że już takie inżynierskie myślenie jest absolutnie niezbędne, żeby to się udało i żeby była szansa, żeby to było rentowne w ogóle. Bo, no, bo kim jest inżynier? Inżynier jest człowiekiem, który ma znaleźć najtańszy możliwy sposób zrealizowania konkretnego zadania. Czyli nie wiem, jeśli zrealizowaniem zadania, jeśli celem będzie zbudowanie wysokiej jakości gitary o konkretnych parametrach, to rolą inżyniera jest znalezienie takiego sposobu zbudowania tego, osiągnięcia tego celu, żeby on po prostu jak najtańszy, pod każdym względem finansowym, czasowym, technologicznym i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Przy zachowaniu oczywiście tej założonej końcowej jakości i parametrów, yy, które są nam potrzebne. Ale mniejsza o, o teraz, kim jest inżynier. Samo myślenie po inżyniersku bardzo mocno się przydaje, więc tu przechodzimy do kolejnych yy, kierunków, które polecam. Jak wspomniałem, kierunki politechniczne, raczej może niekoniecznie związane z informatyką czy elektroniką, bo paradoksalnie elektryka w gitarach to nie jest elektronika w większości przypadków, ona nie wymaga jakichś wielkich umiejętności i studiów, żeby zrozumieć mniej więcej, co się tam dzieje. Natomiast studia takie jak jakaś technologia produkcji, studia związane z budową maszyn, to są kierunki, które mogą Wam pomóc, szczególnie właśnie jeśli myślicie o produkcji instrumentów. Zrozumienie procesów technologicznych, umiejętność ich wykorzystywania, modyfikacji, projektowania. To wszystko się bardzo przydaje. Na przykład ja czuję, że mi tego brakuje i poświęcam bardzo dużo czasu na opracowanie pewnych procedur, na przykład w produkcji, którą tam gdzieś tam bardzo powoli, powoli, ale próbujemy robić. I myślę, że jakbym był wykształconym technologiem produkcji, to szłoby mi to po prostu dużo szybciej, bo bym nie musiał dochodzić do pewnych rzeczy tak intuicyjnie i powoli sam, tylko bym znał pewne zasady, pewne rozwiązania już właśnie z samego tytułu swojego wykształcenia. Więc jak najbardziej polecam takie, takie kierunki. Z kierunków innych niż politechniczne, a tych, których jeszcze nie, o których nie wspomniałem. Myślę, że ciekawym rozwiązaniem też są studia przyrodnicze różnego typu, związane z botaniką, z drewnem. To może być ciekawe, aczkolwiek to już bardziej w kontekście takiego uzupełnienia, bo na przykład wiedza, którą ja uzyskałem na studiach, taka teoretyczna wiedza z budowy, z anatomii drewna i tak dalej, Ona jest mi przydatna, natomiast nie, raczej nie w codziennej mojej pracy, tylko kiedy chcę zabłysnąć, kiedy chcę coś komuś wytłumaczyć, jeśli chodzi o jakieś niuanse w różnicach brzmienia na przykład różnych gatunków, to można próbować szukać tych różnic też właśnie w budowie, w anatomii drewna. To jest bardziej taka miękka rzecz, która może się przydać przy marketingu. To znaczy, wydaje mi się, że te umiejętności, ta wie, bardziej wiedza na temat właśnie biologii drewna, ona może ostatecznie legitymizować waszą, yy, waszą pracę, może pokazywać, że jesteście specjalistami, może pokazywać, że wiecie, o czym mówicie, że macie tą wiedzę taką nie tylko techniczną, taką, żeby załatwić sprawę, ale macie też pogłębiony zasób yy, wiedzy i zrozumienia, dlaczego to działa w taki, a nie inny sposób, jakie są właśnie cechy drewna jako, jako materiału i tak dalej, i tak dalej, więc to może być ciekawe uzupełnienie. I tu chyba płynnie mogę przejść już do konkluzji. Ogólnie uważam, że studia w kontekście rozpoczęcia pracy jako lutnik mogą się przydać, natomiast absolutnie nie są konieczne. I powiem więcej. Gdybym dzisiaj mógł jeszcze raz jakby rozpocząć tą ścieżkę, powiedzmy, edukacyjno-karierową swoją, a miałbym pewność, że chcę iść dalej w lutnictwo, to myślę, że wolałbym, szczerze powiedziawszy, zamiast pięć lat studiować, to pójść na pięć lat do jakiejś pracowni, do jakiegoś dobrego lutnika i pod jego okiem terminować. Nawet za darmo, bo szczerze mówiąc na studiach nikt ci nie płaci za to, że studiujesz, prawda? Pozyskujesz tam wiedzę i za to się płaci wręcz, płacimy za to wszyscy, więc idąc do kogoś na termin, jeśli to jest dobry mistrz w dobrej pracowni, to nawet przychodzić tam na pięć godzin dziennie przez pięć lat, nawet za darmo, i gdzieś tam sobie dorabiać i traktować to jako studia jakby, nie? Jako, jako kolejny etap edukacji, to myślę, że po takich pięciu latach wiesz w zasadzie wszystko. W sensie oczywiście pewna, pewne doświadczenie, ono przychodzi z wiekiem i z ilością przerobionych instrumentów, no i po prostu tego nie przeskoczysz, musisz przerobić. Jedni zrobią to szybciej, inni dłużej, ale nie da się oszukać, w sensie nie da się tego pyknąć w rok, dwa czy trzy. W pięć lat myślę, że jesteś w stanie w dobrej pracowni dużą część tego doświadczenia zdobyć. Na tyle na pewno dużo umiejętności i doświadczenia, żeby móc być pełnoprawnym przedstawicielem swojego zawodu. To niezależnie, czy właśnie jesteś naprawiaczem, czy jesteś twórcą instrumentów, czy trochę tego, trochę tamtego, czy budujesz ręcznie butikowe gitary, nie wiem, jedną rocznie, czy właśnie masz manufakturę, która robi sto rocznie. Myślę, że pięć lat intensywnego, intensywnej pracy pod okiem mistrza absolutnie da ci umiejętności potrzebne. Więc myślę, że na dzień dzisiejszy raczej bym poszedł właśnie w tą stronę, taką bardziej organiczną, bardziej cechową w, w swojej strukturze, tak jak to było onegdaj.
i właśnie postarał się znaleźć zaczepienie w jakiejś pracowni. Oczywiście, jeśli chciałbyś budować instrumenty, szczególnie właśnie instrumenty lutnicze, czyli nie wiem, chciałbyś budować super drogie, wybitne gitary klasyczne dla muzyków, wiecie, topowych, za kupę kasy i takich gitar się nie buduje kilka rocznie, czasem jedną, czasem pięć, no różnie. No to dodatkowo taka, taki sposób zdobycia tych umiejętności właśnie, ten cechowy, ten, że uczysz się od mistrza, ma tą zaletę, że jak dobrze ci pójdzie, to ten mistrz się pod tobą na koniec podpisze i będziesz mógł wystartować swoją własną markę, tworzyć własne instrumenty, ale marketingować się tym, że jesteś uczniem z pracowni pana Iksińskiego. Jeśli ten pan Iksiński rzeczywiście ma renomę i zechce się podpisać, że tak, to jest mój uczeń i ja świadczę o tym, że to jest utalentowany człowiek, który robi dobrze i, i warto się zainteresować jego twórczością, no to będzie ci na pewno dużo łatwiej, na samym początku szczególnie, no bo po prostu będziesz miał to nazwisko od razu automatycznie parę tierów wyżej. Także jeśli ktoś z Was myśli o właśnie takim lutnictwie artystycznym tak naprawdę, ale w kontekście gitar klasycznych właśnie, czy, czy innych, to tym bardziej taki system zdobywania umiejętności, wiedzy i doświadczenia uważam za najlepszy po prostu, najbardziej prawidłowy, który da Wam najwie-, najlepsze rezultaty w najkrótszym czasie. Chociaż, tak jak wspomniałem, ten czas nie będzie krótki. W rok się tego nie nauczycie, co jest potrzebne, żeby właśnie móc powiedzieć, dobra, ogarniam temat naprawdę w porządku. Ostatnia forma zdobywania wiedzy to są kursy. I o to też często jesteśmy pytani w ciągu ostatnich dwóch tygodni z trzy razy dosłownie. To jest dużo jakby co. Kursów w Polsce, z tego co wiem, nie ma. Są kursy online jakieś z setupów gitar, takich wysetupuj sobie gitarę w domu. Natomiast nie ma kursów stricte zbuduj sobie gitarę. Za granicą są, są w Hiszpanii na pewno, wydaje mi się, że w Czechach, nie chcę skłamać. W paru krajach w Europie na pewno są, w Wielkiej Brytanii chyba też, w Stanach oczywiście dużo. I są to wtedy kursy zarówno, w których uczymy się budować gitarę akustyczną, klasyczną, elektryczną, basową, no generalnie co kto lubi. W Polsce nie ma. My osobiście tutaj w Pracowni Gitar pracujemy nad takim programem, takich kursów. Na razie z budowy gitar elektrycznych, przy, ta, przy czym ta budowa to będzie bardziej, jak to mówią Anglosasi, assembling, czyli składanie. Natomiast z bardzo dużą opcją personalizacji i to będzie jakby od zakładania progów wszystko w dół, czyli przez szlifowanie, potem setup całej gitary i oczywiście montaż wszystkich elementów wcześniej i jakieś wykończenia malarsko-lakiernicze. Tego jeszcze nie wymyśliliśmy, jak to zrobić, żeby to można było przeprowadzić w jakiś sensowny, sprawny sposób, bo też samo lakierowanie jest sztuką samą w sobie, nie? To, to Trudno jest zrobić kurs składania gitar elektrycznych i jednocześnie kurs lakierniczy, bo kurs lakierniczy porządny sam w sobie jest trudny, do tego kosztuje kupę pieniędzy i dość długo trwa. Więc tu raczej to będzie trochę uproszczone, jeśli chodzi o te powłoki. Natomiast na efekt ma być taki, żebyś miał swoją gitarę w pełni spersonalizowaną pod siebie, też jeśli chodzi na przykład o kształt korpusu, materiał podstrunnicy, jakieś tam kształty główek, czy, czy inlaye, czy no to, co się da personalizować, to żebyś mógł to zrobić. No i poza tym, żebyś miał tą gitarę na koniec tego kursu, to żebyś miał też te umiejętności, przynajmniej wiedzę i, i, i zaczątek tych umiejętności, bo je trzeba oczywiście trenować potem, powtarzać wiele razy, żeby się utrwalały, żeby coraz lepiej to robić, jak w każdym rzemiośle. No ale niezbędne do tego, żeby sobie taką gitarę w przyszłości móc samemu zrobić. Albo zacząć pracę przy naprawach gitar czy serwisie, no bo prawda jest taka, że większość naszej pracy to jest serwis, to jest, to są setupy, to są szlify progów wymiany, progów wymiany elementów w gitarach. No i taki kurs rzeczywiście takie umiejętności by dawał. Kiedy ten kurs zaczniemy, jak on dokładnie będzie wyglądał, ile będzie kosztował, tego jeszcze nie wiemy. Natomiast jeśli Was to ciekawi, no to trzymajcie rękę na pulsie na naszym Instagramie, na naszym Facebooku, na naszym YouTubie i na stronie. Na pewno pojawi się informacja, jak będziemy mieć jakieś konkrety. Prawie na pewno będzie się to odbywać w Warszawie i prawie na pewno będzie się to odbywać semestralnie, to znaczy będą to trzy albo cztery miesiące spotkań, prawdopodobnie raz w tygodniu na kilka godzin. Ale to tak troszeczkę wtrącam element sponsorowany, swój własny. Koniec autopromocji. No więc kursy są jakąś opcją, natomiast na ten moment są trudno dostępne. No i też nie wyczerpują całości problemu. To znaczy, jeśli chciałbyś zrobić taki kurs, o którym na przykład przed chwilą mówiłem, to raczej nie sugerowałbym od razu po nim zakładać swojej pracowni, bo może ci, delikatnie mówiąc, bardzo źle pójść. Do tego, żeby założyć swoją pracownię, to możemy właśnie przejść do kolejnego modułu, czyli co zrobić, żeby założyć swoją pracownię. No trzeba mieć spore doświadczenie i umiejętności. Ja otworzyłem pracownię z Johnem, jak miałem około dwóch lat doświadczenia w branży, z małą górką. To było bardzo intensywne doświadczenie, trzeba przyznać, bo pracowałem wtedy, we wtedy największym serwisie w Polsce, w którym przemiał gitar był niesamowity, więc przez dwa lata miałem okazję przerobić gitar tyle, co większość serwisów pewnie przerabia przez dziesięć albo dwanaście lat, tak patrząc na cały kraj. Natomiast no, to też miało swoją wadę w postaci tego, że nie było czasu, żeby się nad wszystkim zatrzymać, żeby tak się popieścić ze wszystkim, żeby porozkminiać. I między innymi taki cel przyświecał nam, zakładając pracownię gitar, żebyśmy tutaj mieli ten czas, żebyśmy mogli się tutaj skupić na każdym instrumencie z osobna. Natomiast wracając do istoty tego wywodu, Dwa lata, nawet bardzo intensywnej pracy zawodowej pod okiem no, specjalistów, jakby nie patrzeć, naprawdę krajowej klasy, a uważam na przykład Wojtka Przybylskiego o specjalistę klasy światowej absolutnie. To nie jest wystarczająco dużo, żeby zaczynać własną pracownię i ja to zrobiłem trochę z musu, to znaczy trochę nie miałem innej możliwości, szczególnie, że zaczynał się COVID i generalnie z pracą zrobiło się bardzo krucho, a w tamtym serwisie musiałem przestać pracować z przyczyn różnorakich. Także jeśli planujecie założyć swój serwis, to myślę, że najlepszym rozwiązaniem, jeśli nie chcecie zaczynać od pracy dla kogoś, to jest zaczęcie od pracy dla kogoś w ramach tego systemu cechowego, o którym mówiłem wcześniej, czyli jeśli pójdziecie do mistrza, posiedzicie tam kilka lat, popatrzycie mu na ręce, to możecie zdobyć rzeczywiście doświadczenie niezbędne do tego, żeby otworzyć swój serwis czy swój, swoją pracownię budowy instrumentów i uzyskiwać jakieś tam sensowne wyniki swojej pracy, zarówno pod względem finansowym, to znaczy, żeby po prostu to było rentowne przedsięwzięcie, jak i jakościowym, co idzie ze sobą oczywiście w parze, no bo jak psujesz jakość, no to nie licz na to, że będziesz yy, mógł żyć ze swojej pracy. Także podsumowując temat zakładania własnej pracowni, najpierw dobrze jest zdobyć naprawdę sensowne, gruntowne doświadczenie, umiejętności, które pozwalają ci być pewnym siebie, bo z instrumentami trzeba być bardzo delikatnym, a jednocześnie bardzo pewnym siebie i to wymaga yy, po prostu sporego, sporego takiego gruntownego doświadczenia. Jak już jesteś na tym etapie, żeby założyć swoją pracownię, to myślę, że nie muszę ci mówić, co masz kupować. Myślałem o tym, żeby zrobić taki segment, yy, którym, w którym opowiedziałbym wam, na co polecam zwracać uwagę przy zakładaniu własnej pracowni, jakie kupić narzędzia, nie wiem, maszyny i coś. Ale w trakcie wymyślania tego odcinka yy, doszedłem do wniosku, że to nie ma sensu, bo właśnie przed chwilą poleciłem wam założyć pracownię dopiero jeśli macie gruntowne doświadczenie i umiejętności. Jeśli macie takowe, to nie potrzebujecie moich rad a propos tego, jak je kupić narzędzia, maszyny, czy jak ułożyć sobie je wszystkie w swojej pracowni, bo zdobyliście je podczas zdobywania tego doświadczenia, o którym mówiłem. A jeśli nie macie tego doświadczenia i umiejętności, to z kolei nie chcę was nakręcać na otwieranie swojej pracowni, bo to może być po prostu strzał w stopę sobie i paru ludziom, którym zdążycie przeserwisować instrumenty, na przykład w sposób niewłaściwy i coś im popsuć. Także tu bym był ostrożny. Oczywiście nikt wam nie zabrania tego robić. Być może, tak jak my, otworzycie swoją pracownię trochę wcześniej niż jakby powinniście, niż byście chcieli, z różnych przyczyn, tak jak my musieliśmy to zrobić i wam to wyjdzie i tego wam oczywiście życzę. Także jedyne sensowne porady, które mogę wam dać w kontekście stawiania swojej pracowni, jeśli chcecie to robić, to są takie bardziej miękkie.
Bo często no, przedstawiciele naszej branży, ja na przykład osobiście także, jesteśmy jednak no, rzemieślnikami, trochę artystami, albo nawet bardzo artystami. Ludźmi, którzy trochę wybrali inny styl życia niż tam dziewiąta siedemnasta w korporacji. I możemy mieć pewne obrzydzenie do, <laughs> czy, czy niewiedzę na temat takich podstawowych rzeczy, jak na przykład biznesplan, jak się otwiera swoją działalność. Więc dobrze by było taką, taką wiedzę posiąść, jak zaprojektować budżet na przykład, jak e, sprawdzić, zrobić sobie raport konkurencji, zobaczyć, czy stawianie serwisu na przykład w konkretnym miejscu, w konkretnym mieście czy w, w gminie ma sens, czy, czy rzeczywiście jest szansa, że przyjdą do mnie ludzie, czy w okolicach są osoby, które grają na gitarach. Są to osoby, które grają na tyle mocno, żeby chcieć serwisować te instrumenty, bo to, że macie obok siebie szkołę, w której jest lekcja gitary, to nie znaczy, że serwis tam się ostanie, nie? Czy w miejscu, w którym chcecie otworzyć serwis, wasi potencjalni klienci będą w stanie zapłacić tyle, ile wy potrzebujecie dostać, żeby móc się utrzymać. No, świetnym przykładem jest na przykład Warszawa. My w Warszawie naprawdę mamy spore koszta samego tego, nie wiem, lokal na przykład jest bardzo drogi. Mieszkania są bardzo drogie, więc automatycznie musimy zarobić dużo pieniędzy, żeby ostatecznie nie mieć ich i tak zbyt wiele. Więc nasze ceny automatycznie muszą być wyższe niż, nie wiem, gdzieś w jakiejś, w jakiejś małej gminie, gdzie na przykład jest zdecydowanie taniej się żyje po prostu. I tam można sobie pozwolić na niższe ceny, a zarabiać ostatecznie na koniec dnia tyle samo, co my tutaj w tej Warszawie okropnej, wielkiej, nie, i bogatej niby. Więc to wszystko trzeba sobie pomyśleć, przeliczyć. Tak samo jeśli chcecie budować instrumenty, to się zastanówcie, czy macie kanał dystrybucji, czy macie sposób na to, żeby te instrumenty przekazać waszym potencjalnym klientom, przyszłym właścicielom tych instrumentów. Wycencie je tak, żebyście nie pluli sobie w brodę. Pamiętajcie zawsze, jak wyceniacie instrument, że poza kosztami takimi właśnie jak wynajem lokalu, amortyzacja maszyn, materiały i tak dalej, i tak dalej, musicie zapłacić jeszcze V A T, musicie zapłacić sobie dochodowy podatek, musicie zapłacić ZUS. I to wszystko musi się w tym mieścić, bo inaczej zrobicie dwa instrumenty, one się, one pójdą w świat, powiedzą o nich ludzie, że super instrumenty zrobił gość, naprawdę fajne, młody chłopak, a tak dobrze robi, a was za rok nie będzie, po prostu będziecie musieli iść do pracy właśnie dziewiąta siedemnasta, bo splajtujecie. Także chociaż pieniądze niby nie są najważniejsze, to pamiętajcie, że mimo tego, że kochamy naszą pracę i ona jest naszą pasją, to jest też pracą zawodową i my musimy się móc z niej utrzymać, żeby móc dalej to robić po prostu. A wszyscy chcielibyśmy robić to, co robimy w naszej branży na pewno dalej i dalej. Także życzę i polecam trzeźwość umysłu, kalkulację i myślenie do przodu, też o pieniądzach.
No i generalnie polecam zakładanie firm. To znaczy wiem, że firma jest obciążeniem, wiem, że firma to są koszta i wiem, że w Polsce masa ludzi tnie pod stołem i w ogóle nie zakłada działalności, nawet, nawet dużych lutników wielu jest ze znanymi nazwiskami, którzy robią super robotę, którzy albo nigdy nie mieli, albo od bardzo dawna firmy nie mają, nie płacą zusu, nie płacą podatku, pracują w szopie albo w garażu pod domem, więc nie płacą za wynajem dodatkowego lokalu. No i są w stanie zaproponować na przykład niższe kwoty, niższe ceny za swoje usługi, czy to budowy, czy napraw. My z tym nic nie zrobimy, ale polecamy uczciwość i solidarność branżową, w tym sensie, żeby nie ciąć pod stołem jak nie trzeba. I żeby jednak być poważnymi ludźmi, którzy nie muszą się potem martwić o policję skarbową. A nie chcę was straszyć, ale u nas w pięć lat trzy razy była policja skarbowa na niezapowiedzianej wizycie kontrolnej. Oczywiście, jako że mamy wszystko w miarę na biało, to do niczego się nie przyczepili, bo wszystko jest ok, ale to pokazuje, że nawet tak malutkie branże, tak nic nieznaczące w zasadzie, są kontrolowane i warto nie robić sobie dodatkowych problemów, a tak sobie wymyślić swój pomysł na ten biznes, mimo wszystko malutki biznesik, ale jednak, żeby było cię stać na ten ZUS i te podatki i płacić to wszystko dobrze. I da się to zrobić, wierzcie mi, to nie jest tak, że się nie da. Także to tyle na dzisiaj. Jeśli ten temat Was zainteresował, chcielibyście go pogłębić, albo na przykład, żebym zaprosił do rozmowy na ten temat kogoś, kto na przykład prowadzi fabrykę gitar, albo kto, kogoś, kto buduje instrumenty artystyczne, lutnicze, je sprzedaje, albo kogoś innego, kto prowadzi serwis, żebyśmy mogli pogadać o tym właśnie, jak to wygląda od spodu i na co zwrócić uwagę, jak chce się zacząć uprawiać ten zawód, to dajcie znać w komentarzach. Mamy sporo znajomych w branży, to może któregoś uda się namówić na, na rozmowę. Jeśli oczywiście będziecie chętni, bo jeśli uznacie, że ten temat jest nudny, to wymyślimy coś ciekawszego. Ja się z Wami żegnam, mówił dla Was Andrzej Ostrowski. Do zobaczenia w następnym materiale na kanale Pracowni Gitar.